No dobra, a gdybyś miał dostarczyć naszym odbiorcom w kontekście tego, że stoi przed nimi właśnie takie wyzwanie w postaci cyfryzacji procesów, taki powiedzmy cyfrowy starter pack, to co by się tam znalazło?
Na początku strategia.
Mhm.
Dlaczego to robimy?
To straszne słowo.
Wiem. I odmieniane przez wszelkie przypadki. Mamy planowania strategiczne i inne strategiczne działania, które są ważniejsze niż te niestrategiczne.
Mhm.
Ale strategia jest kluczowa. Czy my to robimy dla samego faktu robienia, czy my realnie wiemy, po co to robimy, jaki jest tego cel. I cel to jest druga rzecz, czyli do czego my dążymy, jak my poznamy sukces, co zmierzymy przed i po, żeby stwierdzić, ta zmiana się udała lub nie. Trzeci aspekt to będzie zespół, to co przed chwilą powiedzieliśmy, tak, czyli połączenie różnych kompetencji, różnych stylów myślenia, różnych informacji, tej wiedzy ukrytej w naszych głowach.
Czyli ludzie.